Cześć.
Cześć, trener! Angela, jak tam jabłuszko?
Dobre.
Także dziewczyny dzisiaj nie jedzą.
Jeszcze raz.
Seksu.
A ja nie potrzebuję seksu, bo...
Wszyscy za jednego, każdy centymetr tej hali, jedziemy! No i gra.
Barteczek, jak tam?
A to co? Żyję, przecież chodzę, nie? Od tego się nie umiera.
Mariusz, my to gramy na żywca.
Tak, wygramy.
Cześć.
Cześć, trener! Darek, to jest twoja robota? To jest twoja robota?
Moja, moja. Drobne. Gdzie masz drobne? Ty k***a nie ma... Gdzie są, nie?
Panie Mirku, pan nie potrzebuje seksu?
To jest mega wygodne do szybkich akcji.
Jakiego tekstu?
Seksu.
Jeszcze raz.
Seksu.
A ja nie potrzebuję seksu, bo...
Bo ktoś się całuje codziennie?
Nie.
A, bo rząd pana...
Proszę bardzo, wszystko wiadomo na tym.
Niemożliwe. Nasz rząd? Przepraszam, który rząd?
Kogo? Czyj?
Na pewno nie mówimy o naszym polskim prawilnym rządzie.
Wiesz, co mówią w szatni?
Co?
Że ty masz na nich 500 plus.
Że ja mam na nich 500 plus?
Tak.
Czemu?
Nie wiem.
Chciałbym mieć. 500 plus Darek, nie?
Angela trzyma bramkę, żeby nie spadła. Ej, marszał. Pan Mirek mówił, że Karol na was dostaje 500 plus.
Że co?
Że Karol na was dostaje 500 plus.
On 1000 plus dostaje ponoć.
Czekałem na ten mecz. Po meczu z Bojanem czekałem cały tydzień na ten mecz. I po tym incydencie, który się wydarzył w środę, naprawdę chciałem, żeby ta chwila jak najszybciej przyszła, tak? Ten niedzielny mecz.
Panowie, po przywitaniu pójdziemy jeszcze na fotę do bramki, tylko poczekajcie na mnie, jak ja zrobię losowanie, nie? Panowie!
Drużyna gospodarzy, czyli We-Met Futsal Club Kamienica Królewska. I już za chwilę rozpoczynamy pierwszą część spotkania pomiędzy zespołami
Panowie i panie, ciebie ja lubię, Darek, ja nie muszę tak. Dawać panowie od początku.
We-Met Kamienica Królewska a BonitoHelios Białystok.
Na pełnej picie. Jesteśmy wszyscy? Chodź na boisko. Panowie, dobra, panowie, jedziemy. Gramy u siebie, gramy w swoim domu, tak?
Kibicowania, tak aby
Pokażmy się z jak najlepszej strony. Za każdy jeden, za wszystkich, wszyscy za jednego, każdy centymetr tej hali.
udało nam się w drugim meczu tego sezonu.
Jedziemy! Jakimiś prostymi zagraniami. Buduj się prostymi zagraniami teraz, wiesz?
I mamy kolejną bramkę, kochani.
I mamy to, mamy 8-1. Spotkania 8-2 wygrywa drużyna We-Met Futsal. Wielkie, wielkie brawa. 15 października gramy u nas z KS Gniezno. Zapraszam.
Ej, a za co ty dostałeś hamburgera?
No. Za zero z tyłu. Na czyste konto.
Marszał nie dostał?
Ja nie. To już dobrze wygląda.
Marszał za dobrze wygląda, żeby takie rzeczy jeść.
Dzisiaj zawodnik zespołu We-Met Futsal Club Kamienica Królewska, Jakub Kazior. Jakubie, miałeś dzisiaj trochę sytuacji w dzisiejszym meczu, aby tutaj z chłopakami pograć, także parę słów o dzisiejszym meczu.
Owszem, miałem kilka sytuacji, żeby fajnie pograć. Uważam, że zagraliśmy bardzo dobry mecz.
Jak tam zdobywca trzech bramek? Fajny mecz był?
Aha.
Polecasz? A zapraszasz na kolejne mecze?
Jo.
No dobra, to daj pionę.
Od nich!